Gospodin s vama.
Pan z wami.
I s duhom tvojim.
Čitanje
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Slava tebi, Gospodine.
U ono vrijeme
Jezus znowu ukazał się nad jeziorem Tyberiadzkim, a ukazał się w ten sposób. Byli razem Szymon Piotr, Tomasz, zwany Didymos, Natanael z Kany Galilejskiej, synowie Zebedeusza oraz dwaj inni z jego uczniów. Szymon Piotr powiedział do nich: idę łowić ryby. Odpowiedzieli mu: idziemy i my z tobą. Wyszli więc i wsiedli do łodzi, ale tej nocy nic nie ułowili. A gdy ranek zaświtał, Jezus stanął na brzegu. Jednakże uczniowie nie wiedzieli, że to był Jezus. A Jezus rzekł do nich: dzieci, macie coś do jedzenia? Odpowiedzieli mu: nie. On rzekł do nich: zarzućcie sieć po prawej stronie łodzi, a znajdziecie. Zarzucili więc i z powodu mnóstwa ryb nie mogli jej wyciągnąć. Powiedział więc do Piotra ów uczeń, którego Jezus miłował: to jest Pan. Szymon Piotr, usłyszawszy, że to jest Pan, przywdział na siebie wierzchnią szatę, był bowiem prawie nagi, i rzucił się wpław do jeziora. Pozostali uczniowie przypłynęli łódką, ciągnąc za sobą sieć z rybami. Od brzegu bowiem nie było daleko, tylko około dwustu łokci, a kiedy zeszli na ląd, ujrzeli rozłożone ognisko, a na nim ułożoną rybę oraz chleb. Rzekł do nich Jezus: przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście. Poszedł Szymon Piotr i wyciągnął na brzeg sieć pełną wielkich ryb w liczbie stu pięćdziesięciu trzech. A pomimo tak wielkiej ilości sieć nie rozerwała się. Rzekł do nich Jezus: chodźcie, posilcie się. Żaden z uczniów nie odważył się zadać mu pytania: kto ty jesteś? Bo wiedzieli, że to jest Pan. A Jezus przyszedł, wziął chleb i podał im, podobnie i rybę. To już trzeci raz Jezus ukazał się uczniom od chwili, gdy zmartwychwstał.
Riječ
Oto słowo Pańskie.
Slava tebi, Kriste.
Draga braćo i sestre,
Drodzy bracia i siostry, w pierwszym liście słyszeliśmy, jak Piotr daje świadectwo. Jezus jest tym kamieniem, który odrzucili budowniczy, a On stał się głowicą węgla. Co mówią nam te słowa? Mówią, że Bóg nie odrzuca, lecz przemienia. Kamień, który został odrzucony przez ludzi, Bóg przemienia i staje się ten kamień kamieniem fundamentu. To, co w oczach człowieka nie jest wartością, co człowiek odrzuca, w Bożych oczach jest wartościowe. Na to Bóg liczy, buduje na tym fundamencie. To jest to, co Jezus uczynił z Piotrem.
Radili.
Na Piotrze my ludzie nigdy nie budowalibyśmy, nie liczylibyśmy na niego. U Jezusa jest inaczej. Przypomnijmy sobie ze Starego Testamentu. W braciach zrodziła się zawiść, dlatego odrzucili Józefa, chcieli go zabić. Wrzucili go do studni i później sprzedali do Egiptu. Odrzucony Józef staje się głowicą węgla. Przynosi zmiany nie tylko swojej rodzinie, ale całemu narodowi. Bóg nie odsuwa się od krzyża, lecz wzywa nas, abyśmy Go przyjęli, abyśmy przyjęli Go i aby Bóg przemienił Go w to, co dobre, aby to, co dla nas było przekleństwem, stało się błogosławieństwem. Akceptacja krzyża ma cudowną moc przemieniania serca, a gdy serce się przemienia, to otwierają się nam oczy i my odkrywamy wartości
Smo vidjeli
tym, w czym wcześniej nie widzieliśmy wartości. Pojął to święty Franciszek, gdy objął trędowatego. Wtedy powiedział: to, co dla mnie było gorzkie, stało się słodkim.
kamenu
W odrzuconym kamieniu odkrywamy nowe możliwości. Drogi bracie, droga siostra, może myślisz, że jesteś bezwartościowym, niezdolnym do niczego. Mylisz się. Jeżeli inni ludzie tak o tobie myślą,
Božjem pogledu.
Zwróć się w stronę Bożego spojrzenia.
Bog u tebi vidi sina, vidi kći.
Bóg w tobie widzi syna, widzi córkę.
To je, među ostalim, i smisao našeg dolazaka na Euharistiju.
To jest właściwie sens naszego przyjścia na Eucharystię, przyjść przed Boże spojrzenie.
Doći pred Božji pogled. Preko tebe, ako vjeruješ, Bog može i želi činiti velika djela.
Poprzez Ciebie, jeżeli wierzysz, Bóg może i pragnie czynić wielkie dzieła, tak jak przez Maryję, pokorną służebnicę Bożą.
Kao preko Marije, neznatne službenice Božje. To je iskusila i majka Terezija i toliki drugi.
To doświadczyła Matka Teresa i tak wielu innych.
Ali isto tako, nemoj druge podcjenjivati i misliti da ne vrijede.
Ale również nie myśl o innych, że są bezwartościowi.
Pitaj se što Bog o njima misli.
Zapytaj się, co Bóg o nich myśli.
U evanđeoskom tekstu promatramo učenike nakon Isusove smrti i uskrsenja.
W tekście ewangelicznym patrzymy na uczniów po śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa.
Učitelj je ubijen i pokopan.
Nauczyciel został zabity i pochowany.
Šimun se vratio u Galileju.
Szymon wraca do Galilei, wraca do pracy, którą wcześniej wykonywał przed spotkaniem z nauczycielem.
Vraća se poslu kojega je radio prije nego što susreo učitelja. Kaže, idem ribariti.
Mówi, idę łowić ryby.
Počinje nanovo organizirati svoj život.
Na nowo zaczyna organizować swoje życie.
I drugi idu za njim.
I inni idą za nim.
Idemo i mi s tobom.
I my idziemy z tobą.
Rade ono što znaju kako bi mogli preživjeti.
Robią to, co potrafią, aby mogli przeżyć.
To je slika crkve koja se oslanja sama na sebe, koja se trudi svojim snagama.
To jest obraz Kościoła, który opiera się na sobie, który stara się swoimi siłami.
Dakle, i nakon snažnog iskustva s učiteljem, moguće je i dalje oslanjati samo na svoje sposobnosti i snage.
I po silnym, mocnym doświadczeniu z nauczycielem możliwe jest nadal opierać się na, tylko na swoich zdolnościach i siłach.
Rezultat takvog rada je nisu ulovili ništa.
Efekt takiej pracy następujący.
U takvoj crkvi nema hrane, nema života.
Nic nie łowili. W takim kościele, kościele nie ma pokarmu, nie ma życia.
Kaže im Isus, dječice, imate li što za prismok, za pojesti?
Jezus mówi im: dzieci, macie coś do jedzenia?
Odgovoriše mu, nemamo.
Odpowiedzieli mu: nie.
Zanimljivo, odmah kažu nemamo.
Interesujące. Od razu mówią, że nie.
I prije je tako bilo.
I wcześniej tak było.
Kako bi dokazali da nisu u mogućnosti pomoći narodu koji je slušajući Isusa ostao bez hrane u puštom kraju, učenici iznose argument.
Aby udowodnić, że są, nie mogą pomóc narodowi, który słuchając Jezusa został sam.
Nemamo ovdje ništa osim pet kruhova i dvije ribe.
Nie mamy tu nic oprócz pięciu chlebów i dwóch ryb.
To osim pet kruhova i dvije ribe samo je potvrda njihove tezi da nema.
To jest tylko potwierdzenie ich tezy, że niczego nie ma.
Razlog zbog kojeg Izraelci jadikuju Je što nema
Powód, Dlaczego Izraelici narzekają to, że nie ma niczego?
brojevima čitamo, sad nam život danas nema ničega, osim mane pred našim očima.
W Księdze Liczb czytamy: teraz nasze życie więdnie, nie ma nic, tylko manna przed naszymi oczami, parafrazuję.
To osim mane preslabo je da promijeni njihovu tešku situaciju i sliku da ipak nema ničega.
O, manna to zbyt mało, aby zmienić ich trudną sytuację i obraz tego, że niczego nie ma.
Nasuprot Izraelcima i učenicima, Pavao piše Filipljanima da je naučen u svakoj prigodi biti zadovoljan.
Paweł pisze do Filipian: nauczony jest każdej okazji być zadowolonym.
On piše Filipljanima, govorim to ne zbog oskudice, da naučen sam u svakoj prigodi biti zadovoljan.
Pisze on w liście do Filipian: mówię to nie z powodu tego, że czegoś mi brakuje. Nauczony jestem w ka- podczas każdej okazji być zadowolonym.
Znam i oskudijevati, znam i obilovati.
Potrafię y, y, przeżywać, gdy czegoś mi brakuje i gdy jest czegoś dużo.
Na sve sam i na svašta navikao. I sit biti, i gladovati, i obilovati, i oskudijevati.
Nauczony jestem być sytym, głodnym.
Sve mogu u onome koji me jača.
Wszystko mogę w tym, który mnie wzmacnia.
Pavao je uvijek zadovoljan, jer snagu crpe iz Isusa koji ga jača.
Paweł zawsze jest zadowolony, gdyż siłę czerpie od Jezusa, który daje mu moc.
Je li istina što tvrde Izraelci i učenici da nema ničega i da nemaju ništa?
Czy to prawda jest, co twierdzą uczniowie i wcześniej Izraelici, że nie ma niczego?
Gdje se krije uzrok u njihovu nezadovoljstvu, a Pavlovu zadovoljstvu?
Gdzie jest powód ich niezadowolenia, a powód zadowolenia Pawła?
Izraelci i učenici su nezadovoljni i blokirani da učine dobro djelo drugima, jer u razmišljanju polaze od toga da nema ništa.
Izraelici i uczniowie są niezadowoleni i zablokowani, nie mogą czynić dobra innym, gdyż w swoich myślach wychodzą od tego, że nie ma nic.
A Pavao je zadovoljan jer vidi najprije darove koje je primio.
A Paweł jest zadowolony dlatego, że pierwsze widzi dary, które przyjął.
Nezadovoljstvo se rađa u čovjeku koji ne vidi ono što ima i čije su oči usmjerene samo na ono čega nema.
Niezadowolenie rodzi się w człowieku, który nie widzi tego, co posiada i którego oczy są skierowane tylko na to, czego nie posiada.
Takav najprije vidi nedostatak, a kroz nedostatak promatra i ono što ima.
Taki pierwsze widzi braki, a przez braki obserwuje to, co posiada.
Na seminaru posta i molitve u kući mira, Domus Pacis, jedna djevojka je shvatila kako su joj ormari pretrpani haljinama.
Na rekolekcjach postu i modlitwy w domu pokoju jedna dziewczyna zauważyła, że jej szafa jest pełna sukienek.
Neke je samo jednom dva put obukla, a u želji da ih stekne, zbog njih je roditeljima često oči vadila, kao što ona rekla.
Ma z ich zbyt wiele. Niektóre sukienki jeden raz ubrała, a tak jak ona sama mówiła, zmuszała rodziców, żeby jej kupowali.
Blagujući vodu, otvaralo joj su joj se vlastite oči da otkrije višak koji prije nije vidjela i da taj višak može darovati drugima.
Otwierały się jej teraz oczy podczas postu. Odkryła to, czego ma więcej i zrozumiała, że to może innym podarować.
Osim u postu, zadovoljstvo se može roditi u zahvaljivanju.
Oprócz postu zadowolenie może zrodzić się w dziękowaniu.
Zahvaljivanje
Dziękowanie otwiera oczy na to, co istnieje, na to, co podarowane, co jest piękne i pozytywne. Gdy ktoś rano już mówi: Boże, dziękuję Tobie za... i skieruje spojrzenie na rzeczywistość przed sobą, będzie zauważał liczne darmowe dary. Słońce, deszcz, powietrze, które nie widzi, i ptaki, kwiaty, ryby, chleb, odzież i tak dalej. Jedna matka mówiła do swojego syna:
Kruha i luka,
chleba i chleba i cebuli, ale bądź zadowolony. Ważne jest kierowanie oczu. Święty Leopold Bogdan Mandić przypominał ludziom, do życia potrzebne jest niewiele,
Bacite mrežu na desnu stranu lađe i naći ćete.
bardzo mało. Zarzućcie sieci
Učenici su prije toga očito bacali mrežu na lijevu stranu.
z prawej strony łodzi. Prawdopodobnie uczniowie wcześniej rzucali sieć z lewej strony, a Jezus wymaga od nich zmiany.
Isus sada traži, zahtijeva promjenu. Bacite na desnu stranu, dakle tamo gdje ne očekujete ulov, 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 gdje ne očekujete, gdje vi ne biste htjeli i mislili da
Mówi, żeby rzucili sieci z prawej strony. Tam, gdzie nie oczekujecie, że możecie coś ułowić. Gdzie myślicie, że czegoś nie ma.
Isus nas time potiče da imamo hrabrost izlazati iz utapanih putova u razmišljanju i djelovanju i započinjati nešto novo.
Jezus zachęca nas, abyśmy mieli odwagę wyjść z udeptanych ścieżek z... i aby rozpoczynać coś nowego, wyjść
Iskoračiti iz načina koji nisu plodonosni i odvažiti se na nove.
z czegoś, co nie przynosi owoców, zdecydować się na coś nowego, wychodzić z często swoich ograniczonych myśli, z pewnej wiedzy, kim jest, jaki jest Bóg, jacy są ludzie.
Izlaziti iz svojih često užih misli, proizlaziti uvjerenja i sigurnoga znanja što je, kakav je Bog, tko su i kakvi su ljudi. Uvjet za to je vjera.
Warunkiem tego jest wiara.
Učenici su povjerovali Isusu i bacili mreže na desnu stranu.
Uczniowie uwierzyli Jezusowi i zarzucili sieci z prawej strony.
Molimo za dar vjere.
Módlmy się o dar wiary, aby Pan wzmocnił nasze zaufanie do Niego.
Da Gospodin ojača naše povjerenje u njega. Nosimo u sebi preko dana riječi Isuse, uzdam se u
W sobie w ciągu dnia nośmy słowa: Jezu, ufam Tobie.
Nekad mislimo da nema rješenja u našem životu.
Czasami myślimy, że w naszym życiu nie ma już rozwiązania, ale tylko gdy pozostawisz myśli, że nie możesz, że czegoś nie ma, że jest niemożliwe, i zwrócisz się na, w drugą stronę, to zobaczysz to, czego wcześniej nie widziałeś.
Ali samo ako ostaviš misli da ne možeš, da nema, da nije moguće. I ako se okreneš na drugu stranu, vidjet ćeš što prije nisi vidio. Brat Slavko Barbarić je govorio,
Ojciec Sławko Barbarić mówił:
Kršćanima bilo stalo do mira, ljubavi, zaštite djece i mladih od modernih zala,
Gdyby nam, chrześcijanom, zależało na pokoju, miłości, ochrony dzieci i młodzieży przed nowoczesnym złem, jak wielu osobom zależy na pieniądzach, uciechach, świat by całkowicie inaczej wyglądał.
koliko je mnogima stalo do novca i vlasti, do užitaka i dobitaka, svijet bi zacijelo drukčije izgledao. I dok smo svjedoci koliko je zlo aktivno na svim razinama, dotle mi kršćani često ponavljamo, nije moguće.
I gdy jesteśmy świadkami, jak bardzo zło jest aktywne na wszystkich poziomach, często chrześcijanie powtarzamy niemożliwe.
To nije moguće odreći se zle navike, prokleta, pijanstva, droge.
I to niemożliwe wyrzec się złych przyzwyczajeń, przekleństw, pijaństwa, narkotyków.
Nije moguće praštati, biti milosrdan.
Nie jest możliwym przebaczać, być miłosiernym.
Nije moguće biti pošten, pravedan.
Nie jest możliwym być uczciwym, sprawiedliwym.
Nije moguće boriti se protiv duha svijeta.
Nie jest możliwym walczyć przeciwko duchowi tego świata.
Ali se olako pravdamo da svi tako čine.
W łatwy sposób usprawiedliwiamy się, że tak wszyscy czynią, gdy chodzi o coś, co nie jest dobrym.
Se radi o nečemu što nije dobro. Taj duh nije duh kršćanski.
Taki duch nie jest chrześcijańskim duchem.
Pogotovo ne može biti u Marijinoj školi i u srcima njene djece.
Szczególnie nie może być taki w szkole Maryi i w sercach jej dzieci.
Dok govorimo nije moguće, često skrivamo svoju neodlučnost, kukavičluk, strah ili uopće nismo pokušavali nešto učiniti.
Gdy mówimy niemożliwe, to często kryjemy swoje niezdecydowanie, tchórzostwo, lęk, albo w ogóle nie próbowaliśmy cokolwiek uczynić.
Marija je od anđela kod navještenja čula da je Bogu sve moguće.
Maryja od anioła podczas zwiastowania słyszała, że w Bogu jest wszystko możliwe i powiedziała: niech mi się stanie według słowa Twego.
Rekla je, neka bude tvoja volja. Kad iziđu na kraj, ugledaju pripravljenu žeravicu i na njoj pristavljenu ribu i kruh.
Gdy wyszli, zobaczyli przygotowaną rybę i chleb.
Koliko je toga Bog nama pripravio. Već pripravio, već dao, darovao besplatno.
Ile Bóg już dla nas przygotował, ile już nam dał za darmo.
Ljudi koji ne mole ili ne vjeruju u Boga znaju reći, najvažnije je biti pravedan.
Ludzie, którzy nie modlą się albo nie wierzą w Boga, mówią: najważniejsze, aby być sprawiedliwym.
Istina.
Prawda.
Ali što je prva pravednost?
Ale jaka jest pierwsza sprawiedliwość?
Zar prva pravednost nije?
Czyż pierwszą sprawiedliwością nie jest dziękowanie?
Da, prva pravednost je zahvaliti.
Tak, pierwsza sprawiedliwość to podziękować, podziękować za to, co przyjęliśmy, za tak wiele darmowych darów, które Pan w każdej chwili nam daje.
Zahvaliti za primljeno, za tolike besplatne darove koje nam Stvoritelj svakoga trena daruje. Zato slavimo Euharistiju, jer dostojno je pravedno zahvaljivati tebi, Bože.
Za to, dlatego bierzemy udział w Eucharystii, dlatego że sprawiedliwym jest i godnym dziękować Tobie, Boże nasz.
Donesite riba što ih sada uloviste,
Przynieście jeszcze ryb, które teraz złowiliście, mówi Jezus do uczniów.
kaže Isus. Što im Isus želi reći?
Co Jezus pragnie im powiedzieć?
Zar ne Ovo, i vi učinite nešto.
Czyż nie to? I wy coś uczyńcie.
I vi dopri, dajte doprinos.
I wy
Nemojte čekati na druge.
coś działajcie, nie czekajcie na innych, bądźcie aktywnymi.
Budite aktivni. Sjetimo se Isusovih riječi.
Przypomnijmy sobie słowa Jezusa.
Dajte im vi jesti.
Wydajcie im jeść.
U Euharistiji mi na stol donosimo ono što imamo.
W Eucharystii my na stół przynosimy to, co mamy, chleb i wino.
Kruh i vino. A Gospodin to pretvara u svoje tijelo i krv.
A Pan przemienia to w swoje ciało i krew.
U Euharistiji se događa pretvorba odbačenog kamena.
W Eucharystii nastą- następuje przemienienie odrzuconego kamienia, a tego, co Pan pragnie uczynić, to pragnie przemienić Ciebie i mnie, Twoje i moje serce.
A ono što Gospodin želi učiniti je pretvorba tebe i mene, tvoga i moga srca. Isus ne želi nas pretvoriti u supermene, ne u perfektne ljude,
Jezus nie pragnie nas zmienić w supermenów, w doskonałych ludzi,
nego u svoju braću i sestre.
lecz w swoich braci i siostry.
Kad Isus šalje Mariju Magdalenu, onda joj kaže, javi mojoj braći.
Gdy Jezus wysyła Marię Magdalenę, mówi jej: powiedz moim braciom.
Kad se ta pretvorba dogodi u nama, svijet odmah drukčije izgleda.
Gdy ta przemiana w nas nastąpi, świat od razu inaczej wygląda.
Tada onaj učenik kojega Isus ljubio kaže Petru, Gospodin je.
Wtedy ten uczeń, którego Jezus miłowił, mówi do Piotra: to jest Pan.
Ljubav prepozna.
Miłość rozpoznaje.
Mi učimo moliti kako bismo učili ljubiti.
Uczymy się modlić, abyśmy uczyli się miłować.
Euharistija je škola Božje ljubavi prema nama.
Eucharystia jest szkołą Bożej miłości wobec nas.
Molimo za dar ljubavi prema Isusu i prema ljudima.
Módlmy się o dar miłości do Jezusa i do ludzi.
Molimo da ljubav otvori naša srca, naše oči za prisutnost Isusovu
Módlmy się, aby miłość otworzyła nasze serca, nasze oczy na obecność Jezusa tu i teraz.
ovdje i sada. Amen.
Amen.